Dzisiaj szóstego kwietnia i Międzynarodowy Dzień Walki na Poduszki. Nawet nie miałam pojęcia, że takie święto istnieje. Zatem możemy dziś bezkarnie rzucać w siebie poduszkami. Nikt nie powinien poczuć się urażony. Dziś także Światowy Dzień Sportu, a także Święto Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Bezpieczeństwo wewnętrzne jest nam niezbędne. Tak samo jak cotygodniowy program w B I A dwadzieścia cztery, Bilans Tygodnia. Barbara Maj, dzień dobry, zapraszam. W tym roku jest dwudziestu jeden nominowanych do tytułu Podlaskiej Marki Roku dwa tysiące osiemnaście.
Wydarzenia, to są inwestycje, to są produkty.
W Operze i Filharmonii Podlaskiej kapituła konkursu przedstawiła firmy, osoby i produkty nominowane do tego tytułu.
Ilość zgłoszeń w tym roku przerosła, jeśli oczekiwania.
W tym roku do Podlaskiej Marki wpłynęło blisko trzysta zgłoszeń, a ocenę formalną przeszła sto osiemdziesiąt siedem z nich.
Jest to rekord, jeśli chodzi o pozyskanie produktów i wydarzeń, inwestycji, które musieliśmy przejrzeć, żeby nominować tą finałową
Zespół ekspertów, w którego skład wchodzą przedstawiciele między innymi biznesu, kultury, mediów i organizacji pozarządowych, wybrał dwudziestu jeden nominowanych w sześciu kategoriach.
grupę dwudziestu jeden inwestycji.
Finaliści będą rywalizować o nagrody, które przyznane zostaną za produkt oddzielnie użytkowy i spożywczy, inwestycję, odkrycie, wydarzenie, kulturę oraz społeczeństwo.
Także, Szanowni Państwo, nie było to zadanie łatwe. Bardzo dużo żeśmy dyskutowali, bardzo dużo żeśmy debatowali.
Swoją podlaską markę konsumentów przyznają też internauci, którzy mogą poprzez stronę internetową podlaska marka kropka p l głosować na przedsięwzięcia i pomysły nominowane w konkursie.
Także o wszystkim decydowało głosowanie, które z tego miejsca chcę pogratulować wszystkim
Internetowe głosowanie zakończy się siedemnastego kwietnia, a laureatów całego konkursu poznamy siódmego maja.
inwestycjom, wydarzeniom, wszystkim,
Dzisiaj w Operze i Filharmonii Podlaskiej odbędzie się wielka premiera nowej bajki muzycznej Księga Dżungli o zwierzętach, przyjaźni i poszukiwaniu swojego miejsca na ziemi. A skoro o zwierzętach i przyjaźni mowa, to w premierowy weekend wolontariat Schroniska dla Zwierząt w Białymstoku oraz Opera i Filharmonia Podlaska zapraszają na wspólną akcję Psiaki w miejskiej dżungli. Poznaj i pomóż psom z białostockiego schroniska. Dziś i jutro o trzynastej trzydzieści sprzed głównego wejścia do opery przy ulicy Odeskiej jeden wyruszą psacery po miejskiej dżungli, w których każdy może wziąć udział, poznać psy ze schroniska i dowiedzieć się, jak przyjemny jest spacer z psem po parku. Można też przynieść w darze karmę, koce i ręczniki, a także pipety od kleszczy, aby czworonogi mogły być zabezpieczone i cieszyć się zieloną trawą na spacerach. Wiosna przynosi otwarcie miejskiej wypożyczalni rowerów, przedsięwzięcia od sześciu lat cieszącego się coraz większą popularnością i uznaniem mieszkańców. W tym roku sezon zaczyna się z jedną nową stacją przy skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Bohaterów Getta. To sześćdziesiąta czwarta stacja wypożyczania rowerów miejskich. W sumie użytkownicy mają do dyspozycji sześćset pięćdziesiąt rowerów. W ciągu pięciu minionych sezonów użytkownicy wypożyczyli rowery łącznie ponad dwa i pół miliona razy. Sieć rowerów miejskich sięga dziś już poza Białystok. Stacje bikerów są w gminie Juchnowiec Kościelny i Choroszcz. Sezon potrwa do trzydziestego listopada.
W Galerii W O A K w Białymstoku przy ulicy Kilińskiego osiem możemy podziwiać malarstwo Katarzyny Krause-Romejko. Autorka jest mieszkanką Białegostoku, z zawodu lekarzem, z zamiłowania malarką. Maluje od dawna, ale dopiero teraz odważyła się pokazać swoje prace szerszej publiczności. Zadebiutowała w dwa tysiące siedemnastym roku i zdobyła już kilka nagród, między innymi w kategorii twórców samorodnych. Swoje prace pokazuje na Facebooku, co zaowocowało stworzeniem wzorów do kolekcji odzieży sportowej, ale przede wszystkim nawiązaniem wielu przyjaźni. Pierwsza indywidualna wystawa autorki Gdzie sen spotyka się z jawą będzie czynna do trzydziestego kwietnia w dni powszednie od ósmej do osiemnastej. Wstęp wolny. W miniony poniedziałek przedstawiciele kilku organizacji pozarządowych złożyli petycję do władz miasta o zorganizowanie spotkania i opracowanie skutecznej polityki antysmogowej. Razem z petycją ponad sześćset podpisów poparcia białostoczan. Jest kilka najpilniejszych działań antysmogowych. Na pierwszym miejscu dokładny i rozległy pomiar stężenia szkodliwych pyłów w powietrzu oraz natychmiastowe podawanie wyników do publicznej wiadomości. Wśród pilnych na drugim miejscu intensywny program dofinansowania wymiany pieców, by docelowo wprowadzić zakaz stosowania pieców na paliwo stałe. Wśród kolejnych doradca energetyczny, zakładanie zieleńców w mieście. Polecamy Państwa uwadze czterdziesty piąty odcinek naszego programu Twarda Kanapa, gdzie gośćmi Andrzeja Ciszewskiego są Katarzyna Sztoprutkowska i Łukasz Pełszyński, dwoje sygnatariuszy petycji skierowanej do władz miasta, pomysłodawcy antysmogowego Okrągłego Stołu. W dzisiejszym bilansie tygodnia dwie panie, Marta Molska i Paulina Wróblewska.
Dzień dobry.
Marta Molska, reżyserka spektaklu Aż kobieta. Paulina, występujesz w tym spektaklu.
Tak.
Jak się robi taki spektakl? Dlaczego? Co Was do tego skłoniło?
Jak się robi? Trzeba podjąć decyzję, że chce się to zrobić, trzeba napisać scenariusz i po prostu to realizować. Najpierw trzeba mieć marzenia, a później po prostu je spełnić. A później mieć fantastyczne kobiety, przyjaciółki, które zechcą w tym również wystąpić.
A skąd Wy się znacie?
My się znamy z, z tańców, <laughs> że tak powiem, ze studia tańca Fair Play.
Tak.
Tam się poznałyśmy, znamy się tego od dziesięciu lat. I po prostu Marta zawsze ma super i dużo pomysłów, a jednym z marzeń było właśnie zrobienie spektaklu i pomyślała, że do trzydziestki musi zrobić, więc była taka okazja w tym roku, w tamtym roku, dwa tysiące osiemnastym, że Marty były urodziny i mówi albo teraz, albo nigdy.
Mhm.
Dziewczyny, czy robicie? I zgodziłyśmy się, pracowałyśmy nad tym wiele miesięcy, wieczorami, bo każda z nas pracuje, coś jeszcze tam robi, studiuje, zajęcia prowadzi, także musiałyśmy to wszystko pogodzić.
A skąd taki y, pomysł, żeby zrobić tak wewnętrznie? Poczułaś, że chcesz coś dla kobiet zrobić, coś przekazać, coś powiedzieć od siebie?
I ja bardzo mocno, e, znaczy jestem kobietą po pierwsze i moja perspektywa jest tylko kobieca. Nie znam perspektywy mężczyzn, więc jest mi łatwiej. E, po drugie jestem w Klubie Kobiet Biznesu, tak, Podlaskie Stowarzyszenie Właścicielek Firm i, i działamy na rzecz kobiet e, i działamy w sposób taki, żeby dawać im odwagę przede wszystkim, bo ograniczenia są w naszych głowach i często nie jesteśmy w stanie e, przyznać się, co mamy w głowie, o czym myślimy, o swoich lękach i jak uda się nam raz to powiedzieć głośno i siedzi przed nami setki kobiet i właściwie też mężczyzn i każdy myśli, o kurczę, ktoś jeszcze, jeszcze tak samo myśli jak ja, to daje taką energię, wiarę, że mimo, że mamy podobne obawy, podobne wątpliwości, to i tak e, wszyscy mamy, możemy mieć dobre życie i możemy być szczęśliwi.
Mhm.
O czym mówicie w spektaklu? Tak głównie. Czego dotyczy? Tylko aż kobieta, czyli rozumiem, że wszystko dotyczy y, kobiet i tego, jakie przyjmują role na co dzień?
Tak.
O rolach, o ograniczeniach, o tym, że jesteśmy, mamy jakiś szablon, w którym jesteśmy i z którego chcemy wyjść i o tych e, tak naprawdę, o, ty, o tym, co, co, co nas socjalizuje, o tym, co nas stworzyło i o tym, z czym chcemy walczyć i, i czego nie chcemy się bać.
Czy to jest tak, spektakl tylko taneczny? Czy tam jest, y, są piosenki, jest słowo mówione? Jak to wygląda?
Moim zdaniem ten spektakl, jeśli chodzi o spektakl taneczny, właśnie tym się wyróżnia, że rzeczywiście są kwestie mówione, one są, pojawiają się i jest to coś wyjątkowego, bo oglądałam przez całe swoje życie wiele takich spektaklów, to raczej skupiały się na ruchu. Czasami też nawet do utworu, w którym nawet nie ma słów, a tutaj ważną rolę odgrywają teksty piosenek, które Marta dobrała i oczywiście jeszcze kwestie mówione. Także widz musi skupić nie tylko uwagę na naszym ruchu, tylko też na tych słowach.
Cieszycie się, że powstał taki spektakl? Jesteście mm. z tego, czujecie tą dumę? Czy ty czujesz właśnie to, że zrobiłaś to, że albo teraz, albo nigdy i to ci się właśnie udało?
Moja satysfakcja trwa około do doby. Jak już się wyśpię po wszystkim, to już myślę, no dobra, to co teraz?
Kolejny projekt.
Kolejne, tak, kolejny projekt, kolejne wyzwanie i ja zakładałam, że będziemy grały to raz. A dziewczyny, e, dziewczyny mi odpowiedziały tak, następnego dnia na Facebooku, na wspólnej naszej konwersacji napisały: Marta, my spełniłyśmy twoje marzenie występując z nim, teraz twoja kolej, mamy zagrać go ponownie. <laughs> Więc ja tak, aha, okej, no to gramy, tak.
Ale słuchajcie, to i tak jest mało. Raz takie wspaniałe przedstawienie, raz to jest naprawdę wyjątkowe.
Raz.
Teraz mamy okazję zobaczyć y, to przedstawienie drugi raz, trzeci raz.
Trzeci.
No to też jest no to niesamowite, bo dużo pracy i trzeci raz to jest wyjątkowe.
Tak. Tak, pod tym względem, jak analizując to, to wygląda kiepsko, że dlaczego tyle czasu poświęciłyście? To są głównie pytania od innych osób, osób trzecich, naszych rodzin, mężów, chłopaków, koleżanek.
Mm.
Ale ciężko się zgrać bardzo, dlatego właśnie, że my nie tylko tańczymy, tak?
Ale ciężko się zgrać.
Każda jest z, z innej branży, a nawet nie tylko z jednej branży, ale z kilku i to po prostu jest
Tak.
Tak.
bardzo trudne, naprawdę bardzo trudne. Jak nie wieczorem o dwudziestej trzeciej, gdzie ja, jak ja mam małego synka, to jest <laughs> dla mnie bardzo trudne, żeby wyjść, a to nawet rano o siódmej na przykład.
To To jutro o siódmej. No, taka sobota na dobry początek.
Także trzeba tak kombinować.
<laughs>
Wy to robicie prywatnie, prawda? To jakby no nie jesteście instytucją jako taką, który, że, gdzie rzeczywiście jesteście zatrudnione, tak jak aktorzy i...
Tak, właśnie.
Tak, rozumiem.
Działamy, działamy przy stowarzyszeniu, y, które po prostu użyczy, użycza nam osobowości prawnej, tak, Stowarzyszeniu Freeway, y, które też istnieje parę lat i po prostu możemy wokół tego działać, ale, ale no nie jest to proste, nie oszukujmy się.
W spektaklu widziałam, jest was sześć kobiet.
Tak, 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 tak.
Pięknych.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs>
Naprawdę. Bardzo chcę zobaczyć, ja zresztą na ten spektakl się wybieram.
Każdej.
Yy, przypomnij mi, kiedy on jest?
We wtorek o godzinie osiemnastej w teatrze.
osiemnastej.
Wtorek, ten wtorek, najbliższy.
Tak, ten wtorek najbliższy, dziewiątego kwietnia o godzinie osiemnastej w Teatrze Węgierki, czyli
Najbliższy.
Tam, tak, gdzieś po sąsiedzku.
tam. <laughs> Dokładnie.
Na godzinę.
Bardzo dziękuję Wam za to, że zechciałyście tutaj odwiedzić Bilans Tygodnia. Życzę sukcesów, dalszych spektakli i, i wszystkiego dobrego Wam jako kobietom, żebyście dawały radę na co dzień.
Dziękujemy bardzo. I wzajemnie.
Wzajemnie.
Dziękuję bardzo. W dzisiejszym bilansie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Widzimy się za tydzień. Barbara Maj, do zobaczenia.